I... Okej, chyba poznał tą umiejętność już z atakiem. Podejdźmy sobie, weźmy tysiąc golda, zawsze się przyda. Zaatakujmy. Szybka walka. Dwie harpie. O, trochę doświadczenia zawsze. Yy, magogi. Mamy siedemdziesiąt dziewięć many. O, mogę je kupić. Nie chcę ich kupić i nie chcę też atakować, bo są strzelający. Kasa, kasa, kasa teraz się przyda. Bardzo się teraz kasa przyda. Okej, wykupmy te harpie. I idźmy tutaj przekazać armię dla naszego gostka. Dwa smoki. Mało. Mało coś tej armii. Ale wiecie co? Poczekamy. Fuck you, troglodyci. Okej. Zaczekamy jeszcze jedną turę, żeby wykupić jak najwięcej wojska. <clears throat> Dobra, nasz bohater jest już naprawdę bardzo silny. Ym... Okej. Tutaj kupmy sobie wojsko, tak. To tym przyciskiem. Meduzy, kurde, żadnych jeszcze nie daję rady wykupić złych, złych oczu. Złych oczu. W takim razie... Oj, on i tak będzie musiał wszystko w zamku zostawić, dobra. Fail trochę z mojej strony. Podejdźmy tu. On i tak musi wszystko zostawić w zamku, ponieważ chcę, żeby był szybki. Okej, jeszcze jedną turę. Okej. W takim razie można podejść sobie tu. Ekspert magii ognia. Bardzo fajnie, ty podejdź tu. Na razie nie rekrutuj. Ja tutaj chcę obserwatorzy. osiemnaście, nie jest zbyt dużo. Ale dobra, trudno. Idziemy z taką armią, zostawiamy, zostawiamy troglodytów, żeby nas nie spowalniali. I dajemy... O, kurno. Idealnie. Okej, przekazał nam chyba zaklęcia, tak? Drugiego poziomu. Wiecie co? Oddamy jemu... Oddamy jemu kuszników. Nie, oddamy jemu te har... To na pewno mu oddamy, ale to też. Kurna, nieulepszeni. Szkoda. Mogłem ich nie ulepszać. To był błąd jednak. Nie przemyślałem tego.
Dobra. Ty już możesz wracać. A ty teraz możesz podbijać. Nie wiem, czy już chcę walczyć z rogiem, z wrogiem. Nie mam jeszcze chyba wystarczająco dobrej armii, ani wystarczająco dobrej bohaterki. Więc na razie spokojnie, nie będę się nigdzie pchał. Nieproszony. Okej. Mm, a będę sobie upgrade'ował mój zameczek. E, nie ma co wykupywać. Tutaj. Ach, zaplątał mi się język. Tutaj wykupimy harpie. Wykupimy troglodytów. Okej. O, widzę już, jaki przeciwnik ma zamek. Atak skill zawsze się przyda. Jaki jeden z moich przeciwników ma zamek. Będzie to... Jak to się nazywa? Kurde. Bo to jest coś takiego, forteca, cytadela i tak dalej. W naszym... Znaczy synonimy po prostu są i... O kurde, sztandar wodza, zapomniałem. Synonimami są nazywane różne zamki. I to może mylić. Dobra, coś, co nie będzie nas kosztować siarki. To będziemy takie budowle teraz kupywać, kupować. Wiem, że na razie może być troszkę nudno. Oj, obronę wziąłem zamiast życia. Nie, nie chcę nawigacji. Działanie wojenne, taktyka. No w sumie taktyka lepsza, bo nawet nie mam balisty. Ym. Dobra, w tym momencie możemy już tam iść, ale lepiej będzie odkryć, co jest tutaj. O, obóz, obóz uchodźców. Nic wielkiego w sumie. Yy, namiot łucznika odwiedzony, dobra. Dobra, dobra. To idź tutaj. Albo nie, wykup złe oczy. Tak. Złe oczy. A tutaj kupimy to, o czym, co powinienem już bardzo dawno temu kupić. A, czyli portal przywołania. O proszę. O proszę. Spójrzmy, czy... Mm, tylko przywołanie okrętu niestety. Obsydianowe gargulce. <laughs> Gówno. Eee, Okej. Kasa zawsze się przyda. Troszkę kaski, kamienia. Zawsze coś. No, niestety brakuje nam siarki, ale to nic. Okej. Okay. To się nazywa um, rekrutacja. Kurde. Nie mam pojęcia. Jakoś to się nazywa.
Yy, w każdym bądź razie produkuje nam jedną siarkę dziennie, więc powinniśmy mieć dziesięć. dziesięć? No to dostajemy z jakiegoś jeszcze innego źródła jedną siarkę. Nie mam pojęcia skąd. Dobra, powalczmy sobie z czarnymi smokami normalnie. Wszyscy podejdźmy. W sumie zacznijmy. Można sobie... Lol, trzydzieści pięć. No tak, w sumie mam moc jeden, więc nie ma się czego spodziewać, ale... Aha, bo oni są odporni. W takim razie kamienna sku... Aha. No cóż. W takim razie przyspieszymy mantigory. Manticory, gory. Wszystko jedno. Oho, niepotrzebnie nimi podchodziłem. Zabiję, zabiję spokojnie. Dobrze, straciliśmy czterech przez głupotę. O kurde. Potęga. Potęga. Dobra, słuchajcie. E, oficjalnie chciałbym powiedzieć, iż to będzie łatwy, e, łatwa gra. O, zabrali nam kopalnię, szkoda. Kupmy jeszcze tego ostatniego. I idźmy już na wroga. Z ośmioma czerwonymi smokami e, mogę sobie iść spokojnie na wroga. Okej, a tym okrążamy. No, nie mogę kupić dwadzieścia siarki. Dro... Niestety to nie, nie będzie takie proste, dwadzieścia siarki zdobyć. Trudno. Wejdźmy do tego garnizonu, który jest pusty. Obóz uchodźców. Dobra. Zaraz go zmieszczemy z powierzchni ziemi. To wszystko wymaga siarkę, to nie wymaga, więc wykupmy. A, już nawet nie ruszam się tymi pobocznymi, chociaż powinienem. Ożywieńcy to są... A, zombiaki po prostu. Zajmijmy mu kopalnię złota. Kopalnię złota, potem zamek i skończymy ten odcinek. Znaczy, potnę to na kilka odcinków, na sto procent to potnę. Ach, kurde. Niewiele mi zabraknie, ale stanę sobie przy zamku, żeby nikt tu nie mógł wejść. O, mam siedemnaście siarki. W ogóle nie wiem, skąd mi ta siarka przybywa. Ale dla mnie to tam żaden problem. Ty stój tutaj. Ona niech pochodzi i porekrutuje.
Rozbójnicy. I idź tutaj. Takie kółeczko. Akurat tydzień, tydzień mi to będzie zajmować. Dostaję trzy siarki. No, trzy siarki dostaję. Dobra, rozegramy normalnie. W sumie wygramy to normalnie. Nie ma nawet wieżyczek, więc to nie będzie żaden problem. Jedyny problem to będą ci. Okej, mam nadzieję, że dostanę coś do mocy. O Boże, jakie słabe mury. W sumie to przyspieszmy sobie. Mantigory, manticory. Może muszę sprawdzić. Manticory, tak. Przez K. Mam nadzieję, że nie zginie mi za żaden smok. A to by było, to by było słabe, gdyby mi zginął, ale dobrze, koncentruję się na złych oczach. Eee, mają sporo strzelających, co mnie niezbyt cieszy. Ale zaraz ich zlikwidujemy. No, tu już wszystko jedno. Przyspieszenie na harpie. Yy, ci są chyba lepsi niż te gremliny. O, w sumie. W sumie rozwalę obydwóch. Oho, nie mogę tym się... Zapomniałem, to jest czasem plus, a czasem minus, że one się cofają. Akurat w oblężeniu zamku wygodniej by było, gdyby się nie cofały. No ale, tak jak widzimy, malutkie straty, prawie żadne i lo- logistyka. Niesamowicie, e, niesamowicie potrzebna umiejętność. E, czy mam jakieś miejsce? Mam miejsce. W takim razie, który jest dzień szósty, to dobrze, przeczekam sobie dwa dni, ale mm, y, bardzo dobre są y, te nagi, które kupiłem. Y, jeżeli są, jeżeli je ulepszę, oho, a, zaraz się nim zajmę. Ulepszę je właśnie sobie teraz. One są bardzo dobre. Teraz mam je tylko w liczbie dwa. To one za dużo nie zrobią. One mnie kosztowały siarkę, widzę. Ale to nic. Mam teraz lepszy kurs. Jedno. Dobra, jeszcze jedno muszę jakoś wykombinować. pięć trzynaście. Ok. To będzie akurat. I tutaj. Ok, jest super. Będę miał czarne smoki. Gdybym nią...
Portal miejski jest na piątym poziomie. Będzie bardzo trudno go zdobyć. Wrota wymiarów również by się bardzo przydały do poruszania się na mapie. No i nic. Czekamy jeszcze jedną kolejkę, czekamy. sto czterdzieści many i niemożliwość zabraknięcia, jeżeli tak to się odmienia. Mieliśmy kończyć, miałem kończyć tą sesję nagraniową, że tak powiem, ale, ale jeszcze chwila. Wykupię tu wszystko, żeby broniło, a sam pójdę na przeciwnika, który mnie postanowił bezmyślnie, głupio i idiotycznie zaatakować. Jest inny synonim? Dobra. Wykupmy tu armię. Będziemy tu powoli ją wykupywać i dostarczać, tak jak ostatnio, do... Jak ona się nazywa? Matur. Matare. Mutare. Muteir. Muteiry. Do Muteiry. Okej, może być. Zabrałeś mi siarkę, ty chamie. Zdążę. Czekaj, czekaj. Yy, tak. I tak, dobrze, starczyło. Już się bałem, że nie starczy. Taki gówniak, a ja go gonię przez pół. Yy, przez pół mapy. Dobra. Nagi mogą iść. Meduzy tu. <laughs> Śmiesznie chodzą. Tymi tu. Tymi tu. I zaczynamy. Przyspieszenie. Raz. Dwa. Ucieka. No oczywiście. Dobra. Wracamy tu. Dobra. To by było na tyle z tej sesji nagrywania. Nie wiem, ile to będzie odcinków. Zobaczymy. Mam nadzieję, że sporo. piętnaście minut góra będzie odcinek. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych.